Witam Was w nowym roku. Tak myślałem, że pierwszy film to będzie z wypadu na lód, jednak trochę zimy u nas się pokazało. Przez najbliższe dni ten lód będzie taki w miarę bezpieczny, można na niego wejść. I od rana zaatakowałem jezioro Przytomne. Jak tam? Siema?
Nic, nie?
Zero.
Takie brania są kurwa dwa razy koniec.
No wiesz, dzisiaj ciśnienie spada, jest bryndza straszna. Miały być zawody wędkarskie, niestety się nie odbyły. Troszeczkę ten lód za cienki, chłopaki się bali zaryzykować takich oficjalnych zawodów. Łowiliśmy tak prywatnie. Sporo ludzi było, dużo drobnej ryby, niestety spadek ciśnienia i taka zmiana aury spowodowała, że te rybki nie biorą. No i dobra, jesteśmy przy pierwszej dziurze. Coś wam spróbuję nagrać. Choć dzisiaj raczej pogoda nie sprzyja braniu. Sprzęt jak widać rozstawiony, echo podstawa. Wywierconych mam kilka dziur. I zaczynamy od pierwszej, 2 metry. Spuszczamy czorcika. Jak tam Przemo tamta strona?
Co?
Jak tamta strona?
Powiem tak, tam u Stasia Okoliński jakieś tam dwa drobne okonki. Coś mu poszło, ale to na zasadzie nie wiem, że gdzieś zaczepił, czy coś może, wiesz, podkaczył.
Aha.
Ale ja tam no, tę mormyszkę to nic. Tu też nic, w tej zatoczce, a byłem tam. No to tam powiem ci jeden za drugim, jak głupie, ale takie krąpiczki.
Aha.
No, a u ciebie?
Tu coś stoi, ale okoń, to nie jest okoń chyba, to jest jakaś płotka drobna albo nie wiem.
A ty za okonkiem?
Ta, ja to głównie okonia szukam.
A ty złapałeś?
Nie, nic jeszcze. Ale tutaj ewidentnie coś pode mną jest.
To co?
Tutaj ewidentnie coś jest i tam chłopaki też parę złapali płotek jakiegoś okonka.
No właśnie widzę okonka przed chwilą wziąłem.
Ale brania słabe.
Jak tak będzie, to ja spadam.
No ja też nie będę tu siedział.
No.
Pierwsza. Jak widzieliście, pierwsza płotka zaliczona, ale to jest dłubanie. Nie lubię takiego łowienia. Bardzo powolne pracowanie, żeby jedną małą płotkę złowić. Jest nas bardzo dużo dzisiaj na wodzie i poza jakimiś małymi rybkami nikt nic nie łowi. Zobaczcie, tutaj widać, że pełno ryb jest na dnie, żeby tylko chciały brać. Teraz jestem na swojej domowej wodzie, na żwirowni. Zobaczę tutaj jeszcze przez chwilę, czy coś uda mi się złowić. Trzymajcie kciuki, aby coś większego wyjechało. Jest duża ryba.
No i po rybie. Kurde. Dobra, koniec zmagań na dzisiaj. Podsumowując dzień, początek, poranek spędzony na Przytomnym, średnio udany. Troszkę pogoda kaprysiła, jakiś tam opad lekki, rybki nie za duże, głównie płotki, krąpie, komuś tam szczupak się trafił. Go wezmę, daj go wezmę. Słaby dzień na wędkowanie, ale fajny lód, bezpieczny, taki nie trzeszczy, twardy, czysty lód, pokryty śniegiem, więc nie jest śliski. Był taki moment, jak troszeczkę słońce się przebiło przez chmury. Miałem kilka brań tak pod rząd i trafiła się jakaś większa ryba. Pewnie to był szczupak, obcinka i po rybie. Mam jeszcze taką do Was prośbę. Napiszcie mi w komentarzach, jeżeli gdzieś tam coś fajnie połowiliście, gdzie i jakie to były ryby. Fajnie by było, gdybyśmy sobie czasami stworzyli taką tutaj debatę pod filmem i pogadali sobie, gdzie te ryby biorą i gdzie można fajnie połowić. Ja też się z Wami dzielę, więc liczę na rewanż z Waszej strony. Będzie mi bardzo miło. Do następnego. Piona!